Siemaneczko kochani, witam Was na temacie dnia, którym dzisiaj, słuchajcie, będzie coś, czego nie praktykowałam wcześniej. Ale ktoś podsunął mi chyba dwukrotnie taki pomysł i pomyślałam sobie, zróbmy, zobaczymy, jak to pójdzie, jak to wyjdzie, tak, bo jakieś takie mam delikatne, mieszane uczucia co do tego, ale spróbujmy, słuchajcie, to taki będzie ryzyk fizyk. Mianowicie, kochani, mamy przed sobą dwie talie kart i Wy teraz sobie, kochani, tutaj sami wybierzcie tą talię, która jakby wzrokowo bardziej Was przyciąga i, kochani, zadajemy sobie w głowach pytanie, jakie chcecie. Każdy może zadać sobie jakiekolwiek. Ja tych kart teoretycznie nie tasuję pod nic. I to, co wyjdzie, to postaram się Wam przeczytać, czyli po prostu niech każdy z Was wymyśli sobie pytanie, jakie chce i zobaczymy, do jakiej grupy osób uda nam się uderzyć, tak, z odpowiedzią. Ale zobaczymy też, jak to generalnie pójdzie, kochani, bo to jest taki po prostu eksperyment, nazwę to tak, jeżeli chodzi przynajmniej o mnie. Więc kochani, myślimy o tym, co chcemy, pytamy w głowach to, co chcemy, wybieramy talię, a ja za chwilę zacznę dla Was czytanie. Grupa pierwsza, grupa druga. Proszę bardzo. Ja sobie wezmę łyka kawy w międzyczasie, żeby mi tutaj w gardle nie zaschło. I słuchajcie, ta-da-da-da-dam. Grupa numer 2 na chwilę odjedzie nam tutaj, słuchajcie, wiecie, z pola widzenia. I zaczynamy od grupy numer 1. Kochani, karty delikatnie przemielę, żeby poczuły tutaj moją energię. Tadam. A wy sobie tutaj już myślcie cały czas o tym pytanku, które chcecie zadać i zaraz zobaczymy, co też karty nam pokażą. No dobrze, no to kochani, startujemy. Tadam, zaraz zobaczymy. Dobra, wyciągniemy sobie wszystkie trzy, żeby nie opowiadać tutaj, słuchajcie, jakimiś bardzo długimi opowiadaniami tylko jednej karcie. Kochani, tu jest jakiś proces, powiedziałabym, uleczania. Nazwę to w ten sposób troszeczkę, dlatego że, kochani, mamy kartę jakichś niejasności, jakichś iluzji, jakichś lęków, strachów, jakiejś takiej sytuacji nieklarowności, która tutaj mogła się zadziać, słuchajcie. Tak to widzę, po prostu będę czytała to, co ewentualnie tutaj jakby w pierwszej fazie mi się nasuwa do głowy, tak? Więc jakaś taka sytuacja czegoś zacienionego. To też mogła być przeogromna tęsknota, kochani, za czymś, bo coś w pewien sposób, jeżeli byśmy mówili tutaj o relacjach, mogło ulec takiej sytuacji Choroby, po prostu wręcz, takiej sytuacji, w której patrząc na te dwie karty razem, ja mogę powiedzieć, że mogła to być taka sytuacja, w której ktoś albo coś w waszej relacji, załóżmy, mogło nie domagać, mogło powodować taki, bym powiedziała, coraz gorzej pogarszający się wasz stan. Wy mogliście na przykład być w totalnej depresji, kochani, również patrząc na te karty, w takim totalnym dołku psychicznym, wasz związek, załóżmy, jeśli by się to tyczyło tutaj jakiegoś związku. No więc moi kochani, tutaj wracam do Was ponownie po pauzie troszeczkę, bo musiałam tutaj rozmowę z kimś przeprowadzić i moi kochani, tak jak powiedziałam na wstępie, tutaj jest jakaś sytuacja, być może jakiejś relacji, niejasnej sytuacji, jakiegoś procesu, który był w stanie, związku, w którym była może jakaś taka depresja, taki stan, w którym było dużo niejasności, dużo strachu, lęku, które powodowały tak naprawdę opadnięcie z sił. I moi kochani, i teraz po tym wszystkim wychodzi słońce, to się ogrzewa. Poza tym chcę powiedzieć, że tu mamy dwie energie, tak zwaną męską i żeńską, tak? Mogło tak być, że pomiędzy wami generalnie, tak, był ten właśnie klimat, o którym powiedziałam. Nie tylko, że jedna ze stron dogorywała, gdzieś po prostu brakowało jej sił do motywacji, do działania. Ale tutaj ewidentnie widać, że ta osoba się uzdrowiła. Czemu? Dlatego, że obok jest słońce. Tu panowało po prostu stan taki chorobowy, takiego zaniemożenia, takiej sytuacji, w której komuś brakowało sił, żeby z tego łóżka wstać. Natomiast tutaj idziemy teraz w stronę do przyszłości, mamy sytuację uzdrowienia, czyli powstania zmarłych niemalże, tak? Powstania z tego łóżka i zaczęcia, rozpoczęcia tutaj jakiegokolwiek działania. Więc moi kochani, ja to widzę w ten sposób, <clears throat> tak jakby pewien proces, który zadziewał się tu i to słuchajcie, niekoniecznie musi chodzić tylko o związki, bo oczywiście może taka być sytuacja, w której na przykład pod kątem pracy czy finansów była jakaś taka sytuacja, która pozbawiała was sił, było dużo niejasności, co dalej z tym wszystkim będzie. Ale ja widzę tu, patrząc na tą dalszą część kart, właśnie tą sytuację, w której wy stajecie na nogi, kochani, i jakby uzdrawiacie siebie po to, żeby być zmotywowani do działania. Te słońce dla was wychodzi. Czyli tutaj z automatu te ciepło, sympatyczność, gorąco, tak jakby, słuchajcie, ktoś wam po prostu, nie wiem, energetycznie was doładował, tak jakby po prostu po burzy wyszło słońce. Jakiekolwiek byście pytanie tutaj nie zadali, kochani, od siebie, będzie dobrze. Z czegoś złego, słabego, depresyjnego wychodzicie w stronę jasności. Matko. No dobra, słuchajcie, ja zwijam karciochy dla grupy numer 1 i przechodzimy do grupy numer 2, kochani. No i zobaczmy też, co tutaj też przemielimy sobie karty <clears throat> do jakiegoś, no tutaj do waszego pytanka, które sobie w główkach macie.
Dobra. I zobaczmy tutaj, co ciekawego nam się pojawi. <clears throat> Mamy kartę miłości typowo związku, porozumienia. Mamy kartę kasiory i podejrzeń. Kochani, tutaj jakiekolwiek byśmy sobie nie postawili pytanie, to znaczy, jeżeli byśmy pytali się o związki, tak, uczucia, relacje, to ja tutaj widzę taką sytuację, gdzie jest pomiędzy wami jakaś miłość. Wy możecie się kochać, bo dwa kielichy, kochani, to jest po prostu uczucie, które naprawdę pomiędzy dwojgiem osób jest. Wy w pewien sposób, ale są tutaj jakieś podejrzenia, jakieś takie rzeczy, które chodzą wam po głowie, czy wy na pewno możecie w jakiejś kwestii komuś ufać, czy ten ktoś was, załóżmy, kocha, czy bardziej kocha wasz portfel. Mówię o tym dlatego, że tutaj właśnie występują te monety i teraz jakbym skoncentrowała się na związku, to mówię, może być taka sytuacja podejrzliwości co do kwestii tego, na czym tej osobie, którą kochacie, bardziej zależy. Czy na was, czy też na dobrobycie, który wokół tej osoby jest. Nie wiem czemu, to takie było po prostu pierwsze spostrzeżenie, które zobaczyłam, słuchajcie, w tych kartach. Słuchajcie, dorzuciłam wam jeszcze jedno, bo te podejrzliwości na końcu tak trochę słabo wypadły. I moi kochani, zobaczmy, mamy sprawiedliwość, a to jest karta, która mówi o urzędach oczywiście, mówi o rozwodach, ale mówi też o sytuacji wyjścia prawdy na jaw. Być może, jeżeli tutaj pytacie się o jakieś związki, to być może wy chcecie, żeby jakieś pewne prawdy wyszły na jaw, albo osoba, o którą pytacie, tak, chciałaby te prawdy też zobaczyć. Bo jest tutaj naprawdę sporo niejasności dotyczących właśnie tutaj tego rozkładu, który mamy w tym momencie na stole. I moi kochani, gdyby to tyczyło się na przykład pracy, no to oczywiście mamy porozumienie, mamy rozmowy kwalifikacyjne, mamy, że tak powiem, dobry biznes, z kimś wchodzimy we współpracę. Naprawdę możemy to świetnie rozwinąć, ale są pewnego rodzaju podejrzliwości właśnie co do kwestii, nie wiem, być może naszego współpracownika, być może tego, czy to się wszystko powiedzie, tak? Bo troszeczkę tak to tutaj, słuchajcie, patrząc na te karty, się pokazuje i dlatego tak właśnie się zastanawiam nad tym, co tutaj się generalnie może zadziewać. No i moi kochani, generalnie dobrze, jest miłość, jest uczucie, są porozumienia, jest współpraca w zależności od waszych pytań, jest dogadanie spraw, tak? Ale jest podejrzliwość co do tego, czy dana osoba albo czy dana sprawa jest szczera wobec nas. Czy pewnego rodzaju po prostu tego typu rzeczy gdzieś tutaj jednak możemy wziąć pod uwagę jako prawdziwe, po to, żeby dalej funkcjonować. Obojętnie czy w związku, czy w pracy, czy w czymkolwiek. Są jakieś plotki, są jakieś podejrzenia i są jakieś nieufności co do, powiedzmy, związku, w którym aktualnie jesteście, bądź pracy, bądź jakiejś współpracy i tego typu rzeczy. Dobra, kochani, tyle ode mnie. Buziak.